Siemano widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta, tak jak praktycznie codziennie. Dzisiaj mam w planie nagrać krótki filmik z Brawl Starsa. A na Janowicach dzisiaj sobie w planie miałem dokończyć na odcinku to laboratorium, które zaczęliśmy robić. <clears throat> O, reklama. No i, i właśnie yy, spróbuję coś zrobić yy, z tymi reklamami, czyli zro- yy, jest taka aplikacja, która po prostu je zatrzymuje, żeby mi się nie pojawiały w grach. No i właśnie to też zrobimy w jakiś dzień. Znaczy ja to zrobię. Yy, a zróbmy tak. Zróbmy, zapomniałem, że tu mamy jedzenie. O, cyk. No i teraz jest git. Musimy od środka dawać pochodnie, bo się nie da inaczej. Okej. Stawiamy. To wszystko się teraz postawiło dobrze. Okej. Jeszcze tu. Cyk. I jeszcze ta górna część. O, spadłem. Oj, dobra. Cyk. No i tu już jest chyba jeszcze jedna ściana tylko, no to już jesteśmy prawie. Kurde, no chcę szybko przebiegnąć, a się nie da tak. Tu. O. Ja teraz robimy mega speeda. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Szybki speed. No nie. Akurat mi tu nie wyszło. I okej, mamy wszystko gotowe. No i tak wy wygląda efektami laboratorium. Okej, schodzimy na dół. No i zobaczmy, jak to wygląda. Weźmy sobie na kreatywie. No i chyba ładne nawet. Jak taka butelka to wygląda. W sumie. Dzisiaj w planie jeszcze tutaj mam mm, zburzyć ten oto mur. Bo według mnie on się do niczego nam teraz nie przyda. Bo zrobiłem większe mury. Te góry zaraz zniszczymy. Nie, no i butlę zniszczymy. Dobra, zamienimy to murem żelazem. Nie. Ty kreatyw, więc i tak, czy siak. To się zni- że jakby ktoś to zebrał, to mu tego nie da. Mm.
Tu też to jest, no nie. Ogólnie mało mamy zwierząt też yy, na Janowicach. Mamy tylko świnie i nie mamy z czego brać jedzenia, więc też zrobiłem sobie mega farmę. Bo, wie, bo my będziemy potem grali już normalnego kreatywa. Przecież jeszcze pewny nie jestem, ale mi się wydaje, że fajniej się gra na kre-, znaczy na przetrwaniu wcześniej, ale teraz na kreatywie dużo gram, bo chcę pobudować sobie jakieś fajne budynki. Mm. Dobra, to to u góry zaraz się zniszczy. I teraz można lecieć z tą górą. Jakby może zniszczył górę pierwszą, byłoby łatwiej, potem niszczyć cyk, cyk. A, bo mi został w podwójnej warstwie, to jeszcze gorzej. Ale dobra, już jesteśmy blisko skończenia. A może ja mam w pomyśle jeszcze wybudować... Yy, możemy dzisiaj wybudować, zacząć budować szpital. I nie wiem, czy on ma być mega duży, czy mały, więc możecie widzowie pisać w komentarzach. I zacznę go robić, ale jeżeli ktoś zdecyduje, że wolałby inny, no to zrobię taki bardziej większy czy mniejszy, jak będziecie chcieli. Czy taki standardowy, o. O, co to jest? Czemu to nie znikło? Dobra. Co my tu mamy jeszcze takiego? O, wędrownika mamy. Co ty masz? No, patrz jaki uciekł. Aha, mamy jakieś słabe rzeczy. No to już idę. Dobra, co my tu mamy? Konika ładnego mamy. No to tylko problem jest w tym, że ja nie wiem, gdzie je wybudować. Znaczy niby tu jest bardzo dużo miejsca. Ale ja bym tu łopatą zniszczył teren, w którym jest niewygładzony i tam by powstało to coś to właśnie. No tak samo z tym laboratorium, ono też tak jest na górce trochę, ale bo nie dało się wielkiego robić. Może tu zróbmy. Dobra. I całe to musi zniknąć w takim razie. Okej. Zaraz będzie noc. Jeszcze mamy tutaj do zrobienia. Mm, okej.
Może dzisiaj trochę przedłużę odcinek, może spróbujemy do dwudziestu minut, jak mi się uda. Bo ja też mega dużo czasu nie mam, ale... Która jest godzina z ciekawości? No mam mało też procent, już prawie. Już po dziewiątej. Dobra. Tu mamy tak. Aha, no i teraz się nie da normalnego mieć. Normalnej ziemi. No to już skoro tak, to tak. No i mamy, myślę, dość wygładzone. Można chyba budować, tylko z czego my to zbudujemy? Pytanie teraz takie. Schodki nam się białe przydadzą, bo są bardzo ładne. Jakieś szkło na pewno się też przyda. Szkło, szkło zamiast, w zamian tego. Do podłogi będziemy robili z tego. No i teraz blok. Z jakiego bloku? A może kwarcowe cegły? A dajmy kwarcowe cegły. To ładnie wyglądało. I jeszcze bym chyba to drzewo zniszczył w sumie. Bo y, myślę, że ono mi będzie mogło tu przeszkadzać. Tylko najpierw wszystko drzewo trzeba zniszczyć. Drzewo na marne nie, nie pójdzie na marne, ale... A może zrobimy domek na drzewie, ale to już na pewno nie dzisiaj. Tylko takie odpowiednie drzewo jeszcze sobie bym teraz popatrzył, jakie mamy drzewa u nas. Tu są takie średnie drzewa. Może dalej, albo po prostu zasadzę może drzewa. Będzie łatwiej, a nie... A może to duże. Tak fajne nawet jest. Przynajmniej mi się podoba. Albo to tu odmina jak legi by miał, yo. To jest spoko pomysł. Ja zawsze miałem w tam, w tym drzewie. No są nawet są jakieś bloki czy coś. Okej. No powoli znika tutaj drzewo. Jeszcze tu trochę pomogę. A to już reszta sobie chyba zniknie. Powoli, ale zniknie. No i ostatni pyk. Dobra, schodzimy na dół. I o, tu już jest problemy, bo będzie nierówno. Dobrze? Nie, nie dobrze. Znowu przy... Za daleko.
Okej, no i na takiej wysokości chyba zrobimy. Okej. No to zaczynajmy powoli. Może mega wysokiego nie, ale na tą kratkę? No może, może być chyba. W miarę. Patrzcie, jak to wygląda. Krowa prowadzi kurczaka. Ledwo się trzymam w sumie tu. Przed chwilą prawie spadłem, więc no właśnie. Patrzcie, dobrze, że dałem sobie ten blok w ogóle. To nie musiałbym na nowo wchodzić na biały blok. Po co ja to tu rozstawiam? Ja. Źle się tak steruję, ale no trzeba. Mm. Znowu się uratowałem białym blokiem. Tego nie będzie tu, jeszcze nie zakręcamy. Dobra, no i reklama. Na razie dziesięć minut tylko minęło, więc jeszcze jest dużo czasu. Film będzie, film, filmik będzie wieczorem znowu, filmik. Dobra. No i dalej lecimy tu. Oświetlajmy sobie w sumie to. I teraz dopiero będziemy chyba... Nie, jeszcze, jeszcze bardziej tu trzeba. Jeszcze takie małe chyba nie będzie. O, skąd tu się Enderman wziął? I już uciekł. Przecież to jest oświetlone, a może Endermany akurat mogą. Ja tam nie wiem sam. Endermany rzadko widuję. To jest taki trochę unikalna postać w Minecrafcie. Mm, dobra. I teraz bym powiedział, że można tu już... No może na shifcie będzie bezpieczniej chodzić. Tam coś zostaje. O. Okej, już tam zapełniłem. Mm, okej.
Tutaj jest wszystko dobre. Ogólnie widzowie na moim kanale, na tysiąc subskrypcji na, ka- na kanale po prostu wrzucę piosenkę. Tekst mam przygotowany, ale na razie jeszcze nie mamy nawet yy, pięćset subskrypcji, ale myślę, że wbijamy po długim czasie. Dobra. Nie stawiłem tam sobie bloki. Dobra, dalej. Lecimy. Na shifcie jest bezpieczniej to robić w sumie. A jest ciemno, dobra. O, teraz można tak. Teraz tak. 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 I teraz bęk. Patrzcie, creeper tam, a ja mam te tam. Mm, moich ochroniarzy. A róbmy sobie tak, będzie też spoko wszystko. Okej. Drzwi zrobimy zaraz, tylko chwilę czasu trzeba poświęcić. Dobrze ustawiłem? No jeszcze no faktycznie. No i dobra, teraz tak. Trzeba zrobić jakieś okna. Okna, okna. Takie, żeby wyglądało, nie? Tak to chyba spoko wygląda. Okej. I teraz tam gdzieś u góry. Okno. Cyk, cyk, cyk. I cyk. Tam bym dał jeszcze okno, patrzcie. Jak latają sza. To się nazywa sza, ale nie wiem jak to mówić w liczbie mnogiej. Chyba sze. Sam nie wiem. Drzwi teraz. Czy bez drzwi teraz będzie, ale my sobie tylko zrobimy tak, o, żeby wchodzić do środka. Mm. No i reklama akurat mi się włączyła.
Okej. Tu jest na takim pośrodku. To myślę, że będzie spoko. Trzeba zrobić trochę tych okien. Cyk, cyk, cyk. I cyk. Cyk, cyk. Już mamy prawie wszystko porobione. Musi być dużo okien w sumie. Co ja tam robię? A, już tam było, dobra, nie widziałem. Ja sobie postawiłem dwa razy. Okej. I teraz jeszcze tu je pojedyncze okno. Tu coś tam z boku. I tu. Cyk, cyk, cyk. Dobra, no to widzowie, dzisiaj chyba na tyle. A więc żegnam się z wami. Nara.